A. No, witam wszystkich serdecznie widzów kanału MotoCREW. Dziś trochę pogadamy o motorku Aprilia R S cztery. Oczywiście jest to sto dwa pięć czterosuwie. Nie różni się niczym od innych czterosuwów typu R K. I moja przygoda zaczęła się tak, że jeździłem Aprilią R S, ale w dwusuwie. Miałem R M-kę, najmocniejszą wersję, jakie wychodziły. Tutaj jest z nami też Kamil, który też ma R S-kę, ale w starej budzie.
Dłusuję na dodatek.
Eee, co powiedzieć? Przesiadłem się z dwusuwa przez to, że dwa razy się zatarł.
Sorry, że przerwę. E, zostawcie subika oraz łapkę w górę, no i na dole jakiś komentarz za to, że powoli powracam na kanał, także możecie być zadowoleni. Nie przedłużając, oczywiście, Oliwier, kontynuuj swoją wypowiedź.
Eee, tak, przesiadłem się z Aprilii R S zwykłej w dwusuwie. Naprawdę yy, mogę polecić każdemu tamten motorek, tak jak i ten. Co prawda ten ma opony sto dziesięć sto trzydzieści z tyłu i nie można pochodzić z nim w zakręty aż tak fajnie jak starymi R S-kami, ponieważ tamte miały oponę sto pięćdziesiąt, to było już trochę opona, kawał opony. Są ładne zakręty, to każdy by chciał pochodzić w zakręty, wiadomo. E, tak, jest to sto dwadzieścia pięć w czterosuwie. Telefon. Wiem, zobaczę. No pa. Jak to z kobietami.
Czekajcie jeszcze na
sto dwadzieścia pięć w czterosuwie, pojemność sto dwa pięć, jak wiadomo. piętnaście koni, szału nie robi. Jakoś się odpycha. Prędkość maksymalna, jaką na tym motorze mogłem doczynić, z zębatką sześćdziesiąt zębów z tyłu. Nie wiem, kto to wymyślił. Jakiś kretyn. Erki mają na przykład czterdzieści osiem. No i prędkość maksymalna sto trzydzieści na godzinę, nie?
A zębatkę z przodu jaką masz?
Zębatka z przodu jest czternaście zębów.
A takie...
Erki mają czternaście czterdzieści osiem przełożone.
Mhm. I takie teraz pytanie, jaki masz wzrost na tą Aprilię?
Ja mam metr osiemdziesiąt i
I czy ta Aprilia jest dobra dla ciebie, w sensie i wagowo, i wzrostowo?
jest, powiem ci tak, i jest ok, nie mogę narzekać. Tamta Aprilia w, w dwusuwie była, wydaje mi się, ciut lżejsza i taka bardziej zwężona, taka, wiesz, zwarta ze sobą, nie? Tutaj jest trochę, jak wsiądziemy na ten motor, jest trochę masywniej, czuć już trochę tą masę, nie czuć tego przyspieszenia. Yy, ale naprawdę motorek się odpycha z tą zębatką, nie? Yy, nie można powiedzieć, że nie. Spalanie średnie, jakie mogłem zarejestrować, to było około trzy i pół litra przy odkręcaniu manetki, koło czterech, czterech to cztery to już naprawdę nie przekraczałem tej granicy, nie?
Zatankujesz motor za pięćdziesiąt złotych i jeździsz przez cały tydzień. Nieważne czy to sto kilometrów, dwieście, trzysta na pałowaniu jedziesz i no nie, nie znika, nie, paliwo. Wtrysk pojedynczy, ja mam akurat wersję Biaggi, dwa piętnasty rocznik, A B S tylko jest z przodu i quick shifter. Quick shifter bardzo ułatwia jazdę, nie mogę powiedzieć. Yy, ostatnio zerwała się linka gazu, no to zawiązaliśmy na trytytkę. <laughs> Pociągając, no to zamiast używać drugiej ręki i zmieniać biegi ze sprzęgłem, no to zmieniałem bez, do domu się dojechało. Yy, zmieniłem tak, yy, krótkie mocowanie tablicy. Oczywiście autorskie przykręcone na dwa imbusy, żeby nie spadła rejestracja. Dynamiczne kierunki z tyłu i z przodu. Yy, przyciemniana szybka też wymieniałem. Yy, oponki są praktycznie nówki. Co prawda nie bardziej tego typu sportowego, tylko bardziej drogowe. Tak. Awaryjność w sumie to nic. Jak lejesz olej dobry, to ci dobrze motorek posłuży. Nie, biegi naprawdę wchodzą jak masełko. Jak, jak gładziutko, tak że no nie czujesz, że wbijasz nawet te biegi, nie? Yy, co? Polecam smarować zawsze łańcuch po myciu motocykla, <laughs> bo my to już doświadczyliśmy właśnie tego, że zaczyna już delikatnie strzelać, zgrzytać.
Przeskakiwać, o, zgrzytać.
Słychać po prostu już łańcuch. Yy, co? Awaryjność. Bezawaryjny, piętnastokonny silnik.
Czyli tylko mówisz, że lać paliwo, dobry olej i można jeździć.
Tak, lać paliwo i nic więcej. Ale żeby lać te paliwo, bo mi raz sytuacja była taka, że do stacji było niecałe trzysta metrów i te trzysta metrów musieliśmy iść pod górkę, bo był most, takie bardziej wzniesienie i trzeba było motor potem z tej górki już było trochę lepiej, to potem na chodnik zjechaliśmy i musieliśmy prowadzić trzysta metrów. Ja motor i Kamil musiał też motor prowadzić, no bo co zrobić. No, ale za to zatankowałem wtedy na stacji za pięćdziesiąt złotych, do pełna prawie, że wchodzi tu około trzynastu litrów, z tego co mi wiadomo, bo za tyle w sumie było tankowane. Jak jeszcze było paliwo po normalnej cenie. No. Spasowanie plastików no jest ok, mogłoby być lepiej.
Trochę skrzypią.
Trochę skrzypi, wiadomo, w każdym motorze nie wszystko jest idealnie. Yy, co jeszcze by tu opowiedzieć?
Może jakie masz opony?
No opony Micheliny jakieś, nie? sto trzydzieści bardziej deszczowe bym powiedział na drogę, niż takie sportowe bardziej. Przesiadając się z tamtej R S-ki to jest niebo a ziemia pod względem prowadzenia, no bo jeżeli tu by były fajne opony i inny, inna zębatka, naprawdę tym motorem by się dało jechać przyjemnie, nie? Yy, manetki Barracuda, z rolgazem też od Barracudy, bardzo fajnie to się sprawuje, kolorystycznie też. Czy wyjeżdżając głównie parkuję w piwnicy i wyjeżdżam motorkiem, to trochę się zahacza o te Yy, jak to się nazywa? Odważniki? Chyba tak.
Ciężarki.
Ciężarki. No, wydech, końcówka S C Projekt, całkowicie pusty, przelot. Bardzo ładnie drze japę, spełnia swoją funkcję. Ludzie w mieście zatykają uszy, nie?
Potem pokażemy na przebitkach, jak ta maszyna chodzi.
Generalnie pozycja jest bardzo wygodna na tym motocyklu. Jadąc te sto kilometrów, yy, no nie poczułem żadnego dyskomfortu, bo już przyzwyczajony w sumie organizm i pozycja sportowa.
A pytanie jeszcze takie, czy po dłuższej jeździe nadgarstki cię nie bolą?
Nie, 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 nic z tych rzeczy się nie działo.
A czy nie odczuwasz bólów pleców przykładowo?
Jedynie, jedynie co bolą to plecy, bo pochylony jesteś.
Plecy.
Nie?
Mhm, czyli plecy cię bolą po dłuższej jeździe.
Plecy już tak, no wiadomo, jak to, to nie turystyk, nie siedzi się jak na, na tronie, nie? Jak chcesz wygodny motor, to kupujesz turystyka, nie kupujesz sporta, nie?
No, a jeszcze mam takie pytanie, jak kupowałeś tą Aprilię, to cenowo jak cię wyszła ogólnie?
Cenowo stały od dziesięciu wzwyż, nie? No ja za swoją dałem trzynaście do negocjacji, była za dwanaście sto poszła, że tak powiem. Właściciel był zadowolony w miarę ceny, ja też, przez to, że to jest ta wersja, to też jest ciut droższe, nie? W końcu quick shifter i A B S sam się nie zrobi. Yy, no to w sumie by było na tyle. Dziękuję, że mogłem spędzić miło czas z panem youtuberem MotoCREW.
Też bardzo dziękuję, że mogłem nagrać filmik z panem.
Swoją drogą. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, dzwoneczek, łapkę w górę, komentarz. Bardzo by mi było miło, jakbyście to zrobili, żebym pod tym filmikiem właśnie dobić te tysiąc lajków, bo chętnie sobie sam obejrzę taką recenzję. Nic, dziękuję, pozdrawiam, na razie, trzymajcie się, cześć.
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see.